szesnastego października w gminie Mierzęcice świętowano Złote, Diamentowe oraz Żelazne Gody. Wydarzenie rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Mikołaja w Targoszycach, celebrowana przez księdza biskupa Grzegorza Kaszaka. W liturgii uczestniczyli między innymi jubilaci wraz z rodzinami oraz władze samorządowe z wójtem Grzegorzem Podlejskim na czele. Po wygłoszonej homilii nastąpiło odśpiewanie hymnu do Ducha Świętego, po którym dostojni jubilaci odnowili swoje przyrzeczenia małżeńskie.
Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za nas swoje życie? Czy chcecie okazywać sobie coraz głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej? Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i chorobie, służąc sobie z serca i modląc się za siebie aż do końca waszego życia? Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą nasze dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełnili święte ślubowania dzisiaj ponowione i zasłużyli na życie wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. I teraz co? A teraz się pocałujcie ładnie. Jest to bardzo ważne przede wszystkim dla tych jubilatów. Wiemy bardzo dobrze, ile poświęcenia, wysiłku wymagało to życie małżeńskie, ale też ile radości im przyniosło. I dobrze jest czasami sobie przypomnieć to, co ślubowaliśmy, to, co obiecaliśmy, jacy będziemy, jak się będziemy wzajemnie odnosili. I taki jest sens. Jednocześnie też musimy powiedzieć, że podczas mszy świętej modliliśmy się za tych jubilatów, prosiliśmy Pana Boga, żeby zesłał na nich potrzebne łaski do dobrego, pięknego, szlachetnego życia, bo tak jak mawiali nasi ojcowie, bez Boga ani do proga, więc niech Pan Bóg ich wspiera i wspomaga w tym, co jest wspaniałe.
Na zakończenie mszy wszyscy jubilaci otrzymali pamiątkowe upominki z rąk księdza biskupa oraz proboszcza targoszyckiej parafii księdza Janusza Rakoczego. Dalsza część uroczystości odbyła się w sali Pol-Trans Catering w Mierzęcicach-Osiedlu. Zebranych gości powitała kierownik Urzędu Stanu Cywilnego Wiesława Rajewska oraz wójt gminy Mierzęcice Grzegorz Podlejski. Uroczystość swoją osobą zaszczycili między innymi zastępca wójta pani Iwona Pańta, sołtysi oraz dyrektorzy tutejszych placówek oświatowo-wychowawczych.
No mnie e, przypada w udziale w imieniu prezydenta Rzeczypospolitej wręczyć odznaczenia, medale za wieloletnie pożycie małżeńskie.
W tym roku medalami za długoletnie pożycie małżeńskie odznaczonych zostało osiemnaście par. Jubileusz sześćdziesięciolecia obchodziły cztery pary, a jubileusz sześćdziesięciopięciolecia obchodziło pięć par.
Jest oczywiście zgodnie z uchwałą, są skromne upominki ze strony gminy. Rada Gmina przyjęła uchwałę, w której finansowo gratyfikujemy im przy tym jubileuszu. No i oczywiście jakieś skromne upominki, listy ode mnie.
Wszyscy jubilaci zostali poczęstowani symboliczną lampką szampana, a kapela regionalna Mierzęcice wraz z zebranymi gośćmi odśpiewali gromkie sto lat.
Niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją nam.
Ostatnią oficjalną częścią uroczystości było wykonanie wspólnej fotografii. Pomimo upływu tak wielu lat, małżonkowie nadal pamiętają, jak się poznali.
A tak to było, proszę pana, że świętej pamięci taki pan Zaława, nauczyciel, stworzył taki teatrzyk. I wystawialiśmy moralność pani Dulskiej. Ja byłam Dulską, on był moim synem. <laughs> I tak się to zaczęło.
Do jednej klasy my chodzili. No i od tego czasu my tak brali i chodzili ze sobą.
Był to występ Czesława Niemena w siedemdziesiątym roku w Głuchołazach na Opolszczyźnie. Byliśmy tam oboje na koncercie, a po koncercie jakoś tak znajomość rozkwitła.
A proszę mi powiedzieć, jak wspominacie te wspólne pięćdziesiąt lat?
Było no, jak, jak to życie. Było cudnie, było mniej cudnie, ale ogólnie super.
A pan jak wspomina te pięćdziesiąt lat?
Proszę?
Jak pan wspomina te pięćdziesiąt lat?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Powiem, yy, nie spodziewałem się, że to tak szybko zleci i jestem tak zadowolony z tego wszystkiego, że naprawdę jest, yy, naprawdę bardzo, bardzo jestem szczęśliwy z tego powodu.
Jak się dzisiaj człowiek zastanawia, to trudno sobie wyobrazić, kiedy to minęło. To jest niesamowite, że pięćdziesiąt lat małżeństwa minęło. To jest jakby jeden dzień, jak się pomyśli.
A no jak to raz lepiej, raz gorzej, ale ciągnie się dalej.
A co najlepiej z tych wspólnych lat przy, pamiętacie?
Urodzenie dzieci, wychowanie ich, no i wesela dzieci.
A jaką radę moglibyście dać osobom młodym, które teraz się ożeniły i które też chciałyby kiedyś przeżyć ze sobą pięćdziesiąt lat?
No, zgody przede wszystkim, miłości dużo. <laughs> Więcej dzieci, żeby robić, bo my mamy trójkę dzieci, nie?
Właściwie to życie normalnie. To jest najlepsza, być dobrym jeden dla drugiego, nie ubliżać, nie awanturować się, chociaż tam mąż różnie miał, bo ja jestem taka dosyć ekspresyjna.
Patrzeć w jednym kierunku, w jednym kierunku, tak jak na niektórych zdjęciach ślubnych pan młody patrzy tu, pani młoda patrzy tu. Nie, patrzeć w jednym kierunku i wszystko będzie okej.
W części artystycznej zaprezentowali się uczniowie Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Tadeusza Kościuszki w Mierzęcicach.
Uczyliście mnie chodzić, uczyliście mnie mówić, jak się zachowywać, jak zwracać się do ludzi.
Ja mogę na was liczyć, wiem, że mi pomożecie. Najlepszych mam rodziców na całym wielkim świecie. Dziękuję, mamo, dziękuję, tato, za każdą zimę, za każde lato.
Uroczystość uświetnił również występ zespołu śpiewaczy Toporowianki. Taka uroczystość nie mogła się obyć bez wspaniałego tortu, czasu spędzonego w gronie najbliższych oraz wielu ciepłych i życzliwych słów.
Spokoju przede wszystkim, dużo miłości, bo wszyscy mówią, że jeżeli ktoś kocha, to życie płynie lepiej. No i spokoju i, i radości rodzinnej, wspólnego przeżywania kolejnych lat.